Cześć, siemano komórkowe świry, fani Empires and Puzzles, to znowu ja, Muszka w Austrii. Pod ostatnim filmem na temat prognozy turniejowej, tutaj macie link u góry, pojawiło się kilka pytań, jak mi poszło, dlaczego złożyłem taką beznadziejną drużynę, już były komentarze na Facebooku, na tawernie i wszędzie. Powiem wam, słaba nie słaba, mamy drugi, mamy drugi dzień turnieju. Mogę pochwalić się najpierw moimi atakami z poniedziałku. Jeden atak przegrany. A teraz jeśli chodzi o tą straszną drużynę obronną, no to nie ma tragedii, dwie wygrane. Bywało lepiej, bywało gorzej. Złożyłem taką drużynę, bo nie miałem co postawić. A teraz skoro mamy turniej, to przyda się opisać jedną postać. Tak jak nam teraz wypadło. Możemy wziąć coś fioletowego, możemy wziąć coś czerwonego, czego jeszcze nie opisywaliśmy. Ja myślę, że opiszę jakąś fioletową postać. Jakąś. Już sobie zobaczmy, co weźmiemy. Rigarda już kiedyś opisywałem. Jak nie znacie tego filmu, macie u góry opis do tego filmu. Będziemy, będziecie mogli się z nim zapoznać. A dzisiaj weźmiemy Tiburtusa. Jakże ważna postać, potrzebna dla początkującego gracza, dla średnio zaawansowanego gracza, również dla zaawansowanego gracza, który nie ma fioletowego supportu przy Tytanie. Niby to jest czwórka, ale jest to tak naprawdę taka sama umiejętność jak Ponurak, Gormek. O nich również macie tutaj u góry, wam wyświetla się film, jak ostatnio je opisywałem. Nic dodać, nic ująć. Zadaje dwieście dziewięćdziesiąt pięć obrażeń celowi i niewielkie obrażenia pobliskim wrogom. Ładuje manę średnio. Do tego celi pobliscy wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery procent do obrony przez sześć tur. Podstawową postacią, e, podstawową klasą tej, podstawowa postać ma klasę Strażnika Lasu. To znaczy, że jak dacie mu talenty, to na pierwszym poziomie ma pięć procent szans na ominięcie efektów obronnych podczas ataku. Dotyczy to również kontrataków, czyli, e, naprawdę potrafi, jeśli wam to wejdzie, potrafi pięknie, ale to pięknie przyłożyć. Będąc przy nim, warto powiedzieć o tym, że ma on strój. Symfoniczna destrukcja. Zadaje sto siedemdziesiąt pięć obrażeń wszystkim przeciwnikom, czyli tak jak tu widzicie, bije na wszystkich, on w kostiumie bije na wszystkich, mniej A do tego wszyscy wrogowie otrzymują minus trzydzieści cztery procent do obrony przez cztery tury. Jeśli teraz chciałbym bardzo szybko porównać tą postać, to powiem wam tak, jeśli chodzi o mm, najazd bądź turniej, gdzie spotkacie, załóżmy na środku, w okolicach środka obok siebie dwie żółte postacie, czyli przeciwny kolor dla niego, warto wykorzystać podstawowego. A jeśli macie tak jak ja tutaj taki miszung z jedną tam postacią złotą czy nie, warto zastosować kostium. Zaraz powiem dlaczego. Ja w tej walce zastosuję kostium. Oprócz tego Tiburtus bez kostiumu. Podstawa do walki z Tytanem. W kostiumie będzie dużo słabiej bił. Tak to wygląda, jeśli chodzi o nie kostium, a kostium, no to tak jak powiedziałem, będziemy bili wszystkich, będziemy zadawać wszystkim obrażenia, wszyscy dostaną negatywny bonus i warto go w tym momencie wykorzystać w drużynie, na przykład na, najeź-, na naja-, najeździe, na wojnie. Go możecie wykorzystać razem z postaciami, które biją wtedy obszarowo. Zobaczcie, Sumle, na przykład jak założymy Sumlę, ona się ładuje wolno, czyli w pierwszej kolejności zdąży się Tiburtus załadować, osłabić w teorii wszystkich. Na to my dołożymy w tym pojedynku Kolena. Nienawidzę Boomera. Może nagram kiedyś odcinek o nim, ale wezmę go do tej drużyny, aby pokazać wam jeszcze bardziej zmasowany atak. I może zrobimy sobie Hutao, który również wolno się ładuje. Czyli w pierwszej kolejności miałby się odpalić Tiburtus z Boomerem, następnie Kolen, Sumle i Hutao. W ten sposób może byśmy wy-, wymietli, może wymieciemy drużynę przeciwnika na kombo. To mi się właśnie najbardziej podoba. Lubię takie akcje, aczkolwiek nie oszukujmy się, przeciwnik tutaj jest dosyć silny, ale chciałbym wam pokazać, w jaki sposób można połączyć słabego, beznadziejnego Boomera z podstawową postacią Tiburtusa w kostiumie. Jak to naprawdę fajnie potrafi przyłożyć. Zobaczymy, czy nam to się uda. Jak nie w tym pojedynku, to zrobimy jeszcze jeden. Ja tutaj dążę, aby jak najszybciej w miarę odpalić to wszystko. Aczkolwiek będzie bardzo ciężko. Ok, tutaj szybciej widzę, Hutao się musi się szybko odpalić bez umiejętności specjalnej Tiburtusa.
No trudno. Wukong w teorii pomógł im i zaszkodził. Więc my tutaj zwiększymy im jeszcze ślepotę. Tak mi się wydaje, nałożą się dwa efekty. Oczywiście czterdzieści procent moje minus do precyzji i trzydzieści dwa procent precyzji przeciwnika. W teorii powinniśmy się czuć bardzo bezpiecznie i nie powinno nam się nic dziać, bo nie powinni w nas trafiać. Tak jak widzicie, pudło, pudło, pudło. Tu za szesnaście. No, myślę, że spróbujemy zaczekać za tym Tiburtusem. Jeszcze jako tako kontrolujemy ten pojedynek. Nic się złego nie dzieje. Ok. Dobrze, teraz powinniśmy odpalić się. Czy nam się to uda? Tak. Dobra, odpalamy Tiburtusa. Nie. To dobra, to już nie przeciągamy, bo nam się nie uda. Pomyliłem się, powinienem najpierw odpalić Kolena. Dlaczego? Bo Sumle by dostało, dostałaby bonus za zabitą Kaylee. Mój błąd, pech. Ale i tak wygraliśmy to starcie. Nie panikujemy, za chwileczkę pojedziemy jeszcze jedną bitwę. I no, polecimy tą jeszcze jedną bitwę i, i zobaczymy, czy uda nam się odpalić naszych przyjaciół. Ok, zostawiamy to tak jak było. Mi zależy na tym, aby się odpalił Tiburtus. I do tego inne postacie z masowym atakiem. Dobra, chyba nasza dobra. Mamy klocki. Ok. Najpierw odpalamy Tiburtusa. Tiburtus zaatakował wszystkich, obniżył obronę i teraz ten słabe, to słabe uderzenie dwieście cztery procent połączone z pięćset osiemdziesiąt dziewięć ataku potrafi już troszeczkę mocniej przyłożyć. Już troszeczkę pokąsało naszego przeciwnika. Nie jest to super mocne, ale też nie jest super słabe. Ok. Mamy to tak. Jak widzicie, pojedynek udaje nam się jeszcze kontrolować. Momencik, tutaj zrobimy tak. Mamy znowu minus do obrony. Dobra, nasza. Powoli czyścimy mapę bez... Aj, tu się pomyliłem, ale to nie przeszkadza. Kolen, Sumle za osiemset Wrigarda. To byłoby wszystko. Tak to wygląda. No, sami musicie ocenić, czy wam jest potrzebny w kostiumie, czy bez. Ja wam powiem na najazdy, na wojny Tam, gdzie nie ma dwóch obok siebie na przykład żółtych kolorów i na turniejach, tam warto stosować kostiumowego Tiburtusa. Na tytany, tam gdzie macie obok siebie żółte kolory, warto zastosować mocniejsze uderzenie w postaci Tiburtusa bez kostiumu. To byłoby wszystko z mojej strony. Ja Wam dziękuję. Nie zapomnijcie skomentować ten film i zapraszam Was do subskrypcji. Pozdrowienia.